Spotykamy się dzisiaj po dziewięćdziesięciu latach od momentu, kiedy po raz pierwszy polska reprezentacja wystąpiła na zimowych igrzyskach w Chamonix. Trochę nie mieli szczęścia, bo nie zdążyli na uroczystość otwarcia i trzeba było szukać na siłę chorążego, który poniesie polską flagę. Na media możemy zawsze liczyć. Znalazł się dziennikarz, który w tym czasie miał zaszczyt i przyjemność tą flagę nieść. Pierwszy nasz sukces to był tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok, Cortina d'Ampezzo, kombinacja norweska, Franciszek Gąsienica, Groń. Potem Squaw Valley, dwie nasze wspaniałe panczenistki, Elwira Soroczyńska, Helena Pilejczyk i wielki skok fortuny. I powoli przez długi okres czasu nie mieliśmy sukcesów w sportach zimowych. dwa tysiące drugi rok, Salt Lake City, Adam Małysz, następnie Turyn i tam Justyna Kowalczyk i nasz wybitny biatlonista Tomek Sikora. I do tego okresu zdobyliśmy osiem medali i nagle Vancouver. Nikt się z nas nie spodziewał, zresztą jako Komitet Olimpijski to odczuliśmy finansowo, że to będzie taki znakomity sukces ze sześć medali. W sumie zdobyliśmy na zimowych igrzyskach czternaście, czternaście medali. I mamy taką nadzieję, obserwując wyniki naszych sportowców zarówno w ubiegłym sezonie, jak i na początku tego sezonu, że szans mamy wyjątkowo dużo. Naszych sportowców, których wysyłamy, jest pięćdziesiąt dziewięć. Jest to, jest to reprezentacja, która, mam nadzieję, nam pomoże uzyskać wspaniałe wyniki.
Chciałem, żeby Państwo wiedzieli, że Państwu po prostu towarzyszą także marzenia wszystkich innych, którzy kiedyś marzyli o jakichś karierach, o wielkich wyczynach sportowych, którzy dzisiaj czasami już tylko przed telewizorem, a czasami na stoku w Wiśle sobie też marzą o sukcesach polskiego, polskiego, polskich sportów zimowych i w, i w ramach wszystkich innych dziedzin sportowych. Będą te polskie marzenia i polskie serdeczne myśli Państwu towarzyszyły także w Soczi. Będą towarzyszyły, dodając, mam nadzieję, wiary, woli walki o zwycięstwo, uskrzydlając albo po-, popędzając, przyspieszając we wszelkich konkurencjach sportowych, budując szanse na ponowne sukcesy.
dwudziestego trzeciego stycznia Narodowy Bank Polski wprowadził do obiegu monety kolekcjonerskie poświęcone reprezentacji polskiej na Igrzyska Olimpijskie w Soczi.
Do obiegu trafiły trzy rodzaje monet. Monety dwuzłotowe, które można wymieniać dwa do dwóch w oddziałach okręgowego, okręgowych Narodowego Banku Polskiego. Trafiło ich do obiegu aż osiemset tysięcy sztuk. Oprócz tego Narodowy Bank Polski wyemitował również dwa rodzaje monet kolekcjonerskich. Monety srebrne o nominale dziesięć złotych. Tych wyprodukowaliśmy trzydzieści tysięcy sztuk oraz monety złote o nominale dwieście złotych, których wyprodukowaliśmy dwa i pół tysiąca sztuk.
Jeżeli chodzi o monetę złotą, to przedstawia ona panczenistę, moneta srebrna skoczka narciarskiego, natomiast dwójka to jest narciarz biegowy. No, w tych wszystkich dyscyplinach mamy szansę na medal, dlatego też po konsultacji z P K O L-em zdecydowaliśmy się na taki temat tych monet. Monety cieszą się bardzo dużą popularnością, są one jeszcze dostępne, ale myślę, że to już ostatnie dni zarówno w oddziałach okręgowych Narodowego Banku Polskiego, jak i w naszym serwisie internetowym Kolekcjoner, a także u dystrybutorów. Monety poświęcone Igrzyskom Olimpijskim, czy w ogóle imprezom sportowym są bardzo popularne i Narodowy Bank Polski tak naprawdę przy każdej dużej imprezie sportowej emituje taki temat związany z danymi igrzyskami czy mistrzostwami świata. Rzeczywiście praktycznie wszystkie igrzyska oraz mistrzostwa w piłce nożnej są upamiętniane przez monetę. Bardzo dużym, bardzo dużą popularnością cieszyły się na przykład monety, jakie wybiliśmy z okazji Mistrzostw Europy w piłce nożnej w dwa tysiące dwunastym roku. Była to kolekcja monet, w tym jedna bardzo ciekawa moneta, którą wybiliśmy na spółkę e, z Bankiem Ukrainy. Tak mówiąc bardzo dokładnie, to były nawet dwie monety, które składały się w jedną całość. Ona cieszyła się największą popularnością, ale zwykle jest tak, że tematy sportowe oprócz tematów poświęconych no, różnym ważnym rocznicom oraz e, tematom na przykład ze zwierzętami, taka popularna e, seria Zwierzęta e, Świata, są to tematy, które cieszą się największą, największym zainteresowaniem wśród numizmatyków.